Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Złote zdrowie z lekarzem. Dziękujemy, że są Państwo z nami. Dzisiaj poruszymy temat, który dla wielu wciąż jest krępujący, a jednak dotyczy milionów starszych mężczyzn. Temat, o którym rzadko mówi się publicznie, ale który ma ogromny wpływ na zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne.
Dzień dobry, pani Mario. To prawda. Zanim zaczniemy, chciałbym opowiedzieć historię jednego z moich pacjentów, mężczyzny, który przez lata prowadził spokojne życie emeryta. Miał siedemdziesiąt dwa lata, mieszkał sam, każdego dnia powtarzał ten sam poranny rytuał. Ale pewnego dnia coś poszło nie tak. Serce zaczęło bić nienaturalnie szybko, pojawiły się zawroty głowy i mroczki przed oczami. Chwilę później upadł. Kiedy przyjechała karetka, nie dało się go już uratować. Co się stało? To nie był zawał w klasycznym rozumieniu. To był łańcuch reakcji fizjologicznych, których sam nie rozumiał i nikt mu wcześniej nie wyjaśnił.
To bardzo poruszająca historia. I choć może się wydawać wyjątkowa, w rzeczywistości jest bardziej powszechna niż myślimy. W naszym społeczeństwie nadal brakuje edukacji na temat potrzeb seksualnych seniorów, a przecież ciało po sześćdziesiątce działa inaczej. Coś, co wcześniej było neutralne lub przyjemne, może stać się niebezpieczne.
I dlatego dziś przełamujemy milczenie. Porozmawiamy o czterech powszechnych błędach, które starsi mężczyźni popełniają podczas porannej masturbacji. Błędach, które w ciszy wpływają na układ krążenia nerwowy, a nawet hormonalny. Pokażemy też konkretne rozwiązania, jak chronić swoje zdrowie, nie rezygnując z potrzeb.
W naszej praktyce często rozmawiamy o ciśnieniu, o diecie, o aktywności fizycznej, ale zdrowie seksualne wciąż pozostaje tematem tabu, zwłaszcza wśród osób starszych. A przecież intymność nie kończy się z wiekiem, ona tylko zmienia formę. Potrzeby nie znikają, ale ciało wymaga innego podejścia, większego zrozumienia troski, czasem modyfikacji starych przyzwyczajeń.
Absolutnie się zgadzam. I właśnie dlatego dzisiejsza rozmowa może dla wielu okazać się przełomowa, bo nie chodzi tylko o zachowanie sprawności, ale też o zachowanie godności, komfortu i bezpieczeństwa w tej bardzo osobistej sferze życia. Wiek nie powinien być powodem do rezygnacji z przyjemności, ale powodem do lepszego ich planowania.
Zostańcie z nami do końca tego odcinka. Przygotowaliśmy nie tylko wiedzę, ale też konkretne porady, które możecie zastosować już dziś. A jeżeli chcecie, by więcej osób miało dostęp do takich rozmów, udostępnijcie ten materiał bliskim, zostawcie komentarz lub po prostu kliknijcie „Lubię to”. Dzięki Wam ta wiedza może trafić tam, gdzie jest naprawdę potrzebna.
Dziękuję, Mario. Przejdźmy teraz do konkretów. Pierwszy z czterech błędów, które omawiam z moimi pacjentami, dotyczy momentu, w którym wielu starszych mężczyzn decyduje się na poranną aktywność seksualną, tuż po przebudzeniu, bez żadnego przygotowania organizmu. Nazywam to zimnym startem, który może być szczególnie niebezpieczny dla układu krążenia.
Po nocy nasze ciało znajduje się w stanie spoczynku. Tętno jest obniżone, ciśnienie niestabilne, poziom nawodnienia minimalny, a poziom cukru często poniżej normy. W tym czasie serce potrzebuje łagodnego przejścia do stanu aktywności. Tymczasem poranna masturbacja to bodziec, który nagle przyspiesza pracę serca, zmienia ciśnienie, wymaga dużej ilości krwi w obrębie miednicy. I właśnie tu pojawia się problem. Układ krążenia nie jest gotowy na nagłą redystrybucję krwi. Zamiast wspomóc mózg i serce, krew jest kierowana w inne rejony. Efekt: zawroty głowy, uczucie omdlenia, czasem chwilowa utrata świadomości. Jeden z moich pacjentów, który przez lata wykonywał tę samą poranną rutynę, doznał przejściowego ataku niedokrwiennego, tak zwanego mini-udaru. Był zaskoczony, ponieważ wcześniej nie miał żadnych objawów choroby serca, ale miał jeden nawyk: zaczynał dzień od stymulacji, bez wody, bez śniadania, bez rozgrzewki. To właśnie to połączenie odwodnienia, niskiego poziomu cukru i braku aktywacji układu nerwowego stanowi największe zagrożenie. Nazywam to trójkątem ryzyka porannego. I choć może się to wydawać przesadą, dane mówią same za siebie. U mężczyzn po sześćdziesiątce każde takie nagłe obciążenie może być impulsem prowadzącym do poważnych komplikacji. Pamiętajmy, że organizm starszego mężczyzny nie regeneruje się tak szybko jak dwadzieścia czy trzydzieści lat wcześniej. Rano mamy niższy poziom testosteronu, większe ryzyko skoków ciśnienia i często ukrytą miażdżycę. Każde takie poranne przeciążenie, nawet jeśli nie kończy się od razu tragicznie, zostawia ślad. Mikrourazy w układzie nerwowym, przeciążenie serca, poczucie zmęczenia na resztę dnia. Dlatego apeluję do wszystkich panów. Nie chodzi o to, by rezygnować z przyjemności. Chodzi o to, by umieć ją zaplanować z uwzględnieniem biologii. Daj swojemu ciału czas na przebudzenie. Oddech, nawodnienie, energia to fundamenty każdego zdrowego dnia. Dopiero potem przychodzi czas na bliskość, nawet tę samotną. Jeśli zadbasz o ten porządek, możesz cieszyć się zdrowiem przez kolejne dekady. Teraz chciałbym poruszyć temat, który dotyczy nie tylko ciała, ale przede wszystkim umysłu. Drugi błąd, który coraz częściej obserwuję w swojej praktyce, to poranne korzystanie z pornografii jako formy pobudzenia. To zjawisko powszechne, a jednocześnie niedoceniane, jeśli chodzi o jego wpływ na zdrowie psychiczne i seksualne mężczyzn po sześćdziesiątce. Mężczyźni mówią mi: doktorze, rano jestem sam, nie mam partnerki, więc to sposób na rozładowanie napięcia. I ja to rozumiem, ale problem zaczyna się wtedy, gdy pornografia staje się nawykiem, automatycznym, bezrefleksyjnym, wykonywanym codziennie niemal mechanicznie.
Szczególnie niebezpieczne jest to rano, kiedy mózg dopiero zaczyna pracować i jest najbardziej podatny na bodźce. Układ dopaminowy, który odpowiada za motywację i nagrodę z wiekiem, staje się mniej elastyczny. Codzienne zalewanie go silnymi, nienaturalnymi bodźcami wizualnymi sprawia, że przestaje reagować na realne przyjemności. Bliskość partnerki, dotyk, nawet intymna rozmowa przestają wywoływać ekscytację. Zostaje jedynie ekran, który działa szybko, przewidywalnie, ale pusto. Niektórzy pacjenci przyznają, że po latach regularnego korzystania z pornografii stracili zdolność do erekcji w normalnych warunkach. Ich organizm reaguje tylko na specyficzne obrazy i intensywność, którą trudno odtworzyć w realnym życiu. To rodzi frustrację, wstyd, poczucie porażki, a czasem prowadzi do unikania intymności w ogóle. Ale nie musi tak być. Kluczem jest świadomość. Poranek to moment szczególny, delikatny, podatny na programowanie. To, czym nakarmimy swój mózg zaraz po przebudzeniu, zostaje z nami przez resztę dnia. Jeśli zaczniemy od ekranów pełnych agresywnej erotyki, cały system nerwowy wchodzi w tryb przeciążenia. Zachęcam moich pacjentów, by spróbowali przez kilka dni zrezygnować z tej rutyny. Zamiast tego poranna medytacja, kilka minut oddechu, delikatne rozciąganie lub spacer. Kontakt z własnym ciałem, a nie jego stymulacja przez sztuczne obrazy. Efekty: lepszy nastrój, większa koncentracja, stopniowy powrót wrażliwości i radości z prostych rzeczy. Jednym z największych mitów, które należy obalić, jest przekonanie, że pornografia to bezpieczna alternatywa dla prawdziwej intymności w starszym wieku. To nieprawda. Oglądane rano w samotności, często w pośpiechu treści erotyczne stają się źródłem napięcia, a nie ukojenia. Prowadzą do emocjonalnego wycofania się, a nie otwarcia. Ciało może reagować fizycznie, ale dusza pozostaje pusta. Mężczyźni nie mówią o tym głośno, ale wielu z nich czuje, że coś w nich zgasło. Brakuje poczucia obecności, autentyczności, sensu. A przecież seksualność nie kończy się na akcie. To komunikat do samego siebie. Czuję, żyję, mam wartość. Dlatego proponuję alternatywę. Spróbuj obudzić się bez sięgania po telefon. Po prostu usiądź na łóżku. Poczuj ciało. Zadaj sobie pytanie, czego dziś potrzebuję? Może to będzie bliskość, może ciepło, może ruch. Niech twoje potrzeby będą punktem wyjścia, a nie algorytm platformy z filmami. Ta zmiana wymaga odwagi, Ale przynosi wolność, bo kiedy przestajesz być zakładnikiem ekranów, wracasz do siebie, do swojej wrażliwości, intuicji, do tego, co naprawdę twoje. I wtedy nawet samotna chwila może być pełna znaczenia, bo wypływa z obecności, nie z ucieczki. To pierwszy krok do odzyskania harmonii między ciałem a psychiką, a to właśnie ona buduje prawdziwe, dojrzałe zdrowie seksualne. Błąd trzeci, o którym chcę dziś opowiedzieć, jest znakiem, dotyczy on czegoś, co robimy bez zastanowienia. Pozycji ciała podczas samodzielnej aktywności seksualnej. Dla wielu mężczyzn, zwłaszcza starszych, to coś zupełnie naturalnego. Siadamy na brzegu łóżka, pochylamy się, zaciskamy uda, nieświadomie napinamy całe ciało. A potem dziwimy się, że czucie słabnie, że pojawiają się nieprzyjemne doznania, a satysfakcja jest coraz mniejsza. Przez czterdzieści lat pracy z pacjentami widziałem setki przypadków, w których źródłem problemu był nie tyle akt seksualny, co właśnie sposób jego wykonania. Kiedy ciało jest ściśnięte, pochylone, napięte, uciskamy nie tylko mięśnie, ale też naczynia i nerwy. A w rejonie miednicy, gdzie krążenie i unerwienie są kluczowe dla funkcji seksualnych, ma to kolosalne znaczenie. Wielu mężczyzn po sześćdziesiątce skarży się na mrowienie, spadek czucia, a nawet problemy z oddawaniem moczu i często nie łączy tego z pozycją ciała. Tymczasem przewlekły ucisk na nerw sromowy czy żyły miednicze może prowadzić do stanów zapalnych, mikrourazów i pogłębiającej się dysfunkcji. Nie mówimy tu o jednorazowym incydencie, ale o latach nawyku. Zmiana może być bardzo prosta. Wystarczy położyć się, oprzeć nogi na poduszce, pozwolić ciału się rozluźnić. Ta niewielka korekta sprawia, że układ krążenia działa swobodniej, a nerwy nie są uciskane. Różnica jest odczuwalna niemal od razu. Bardziej intensywne doznania, większa kontrola, brak uczucia napięcia po wszystkim. Zdarza się również, że mężczyźni nie zmieniają swojej pozycji nie z lenistwa, ale z przyzwyczajenia, bo tak robili zawsze. I dopiero kiedy pojawia się dyskomfort, zaczynają się zastanawiać, co poszło nie tak. Dlatego edukacja w tym zakresie jest kluczowa. To, co działało w wieku trzydziestu lat, w wieku sześćdziesięciu pięciu, może być dla ciała zbyt wymagające. W gabinecie pokazuję pacjentom alternatywne pozycje, bardziej neutralne, mniej obciążające. Często wystarczy drobna zmiana kąta ułożenia nóg lub podparcia lędźwi, by ciało zaczęło reagować zupełnie inaczej. I nie chodzi o wydajność, ale o zdrowie i długofalowe efekty. Satysfakcja seksualna w dojrzałym wieku może być pełniejsza, pod warunkiem, że nie sabotujemy jej nieświadomymi błędami. Warto też zwrócić uwagę na to, jak ciało zachowuje się po zakończonej aktywności.
Jeśli odczuwasz zmęczenie, drętwienie lub masz uczucie martwego punktu, to znak, że coś było nie tak. Ciało powinno być lekkie, rozluźnione z poczuciem odprężenia. Jeśli jest inaczej, to sygnał do zmiany. To nie jest temat wstydliwy, to temat praktyczny, zdrowotny, bardzo ludzki. Każdy z nas zasługuje na intymność, która służy, a nie szkodzi. Pozycja, technika, świadomość ciała to nie szczegóły. To podstawa dobrego samopoczucia i godnego starzenia się z szacunkiem do własnych potrzeb. Czwarty błąd, który musimy omówić, nie dotyczy ani pozycji ciała, ani techniki, ani nawet fizycznej strony aktu. Dotyczy emocji, a konkretnie tego, co czujemy po wszystkim. I dla wielu starszych mężczyzn ta część bywa najbardziej bolesna. Mówię o wstydzie, poczuciu winy, a czasem nawet obrzydzeniu, które pojawiają się zaraz po zakończeniu masturbacji. Przez lata rozmawiałem z setkami mężczyzn po sześćdziesiątce, którzy w prywatnych rozmowach przyznawali, że po chwili przyjemności przychodzi fala ciężkich emocji. Nie powinienem tego robić, to niemoralne, coś jest ze mną nie tak. To głosy, które wielu z nich nosi w sobie od młodości, często zakorzenione w wychowaniu religijnym, w surowych zasadach, które nie przewidują miejsca na naturalne potrzeby dorosłego człowieka. Problem polega na tym, że te emocje nie kończą się na poziomie psychicznym. Wstyd i poczucie winy uruchamiają układ stresu, a ten z kolei wyrzut kortyzolu, czyli hormonu stresu. Kortyzol wpływa na cały organizm, obniża poziom testosteronu, zaburza pracę serca, osłabia układ odpornościowy i pogarsza pamięć. Jeden z moich pacjentów powiedział kiedyś: po wszystkim czuję się nie tylko winny, ale też zmęczony, jakbym stracił energię na cały dzień. I miał rację. Jego organizm fizycznie reagował na psychiczne napięcie. Ciało i emocje to system naczyń połączonych. Jeśli po każdej intymnej chwili przychodzi biczowanie się mentalne, to nawet najbardziej zdrowy akt zamienia się w źródło szkody. Trzeba przerwać ten krąg. Masturbacja sama w sobie nie jest problemem. Problemem jest to, co o niej myślimy. Kiedy zamienimy wstyd na akceptację, napięcie na czułość, a karę na troskę, ciało zaczyna się otwierać. Zacznij od małych kroków. Po wszystkim. Nie krytykuj się. Usiądź spokojnie, pooddychaj. Powiedz sobie coś życzliwego. Zauważ, że nie zrobiłeś nic złego. To może brzmieć banalnie, ale działa. Hormony wracają do równowagi, napięcie opada, a mózg uczy się nowego wzorca. Przyjemność bez kary, intymność bez winy. Warto tu też wspomnieć o jeszcze jednym aspekcie – samotności. Wiele starszych osób żyje dziś w izolacji, a masturbacja jest często jedynym momentem, kiedy mogą doświadczyć czegoś zbliżonego do bliskości. Niestety, jeśli zaraz po tym pojawia się wstyd, to zamiast regeneracji następuje osłabienie psychiczne. Z czasem człowiek zaczyna unikać nie tylko samego aktu, ale też wszelkiego rodzaju przyjemności kontaktu z ciałem, a nawet relacji z innymi. To błędne koło potrzeba, działanie, wstyd, stres, zmęczenie, wycofanie. Przerwanie tego schematu wymaga odwagi i świadomości, ale to możliwe. Jednym z najskuteczniejszych sposobów, które polecam pacjentom, jest prowadzenie dziennika emocji. Po każdej intymnej chwili warto zapisać, co czuję, skąd to się bierze, czyje to słowa słyszę w głowie i co chciałbym usłyszeć zamiast. Z czasem pojawia się nowe zrozumienie. To nie moje przekonania, to głosy z przeszłości. I wtedy dopiero zaczyna się proces uzdrawiania. Przestrzeń na przyjemność bez lęku, na czułość wobec siebie, na kontakt z ciałem, które nie jest wrogiem, ale sprzymierzeńcem w drodze do zdrowia. Przypominam moim pacjentom, jesteś człowiekiem. Masz potrzeby. To nie grzech, to biologia. Twoje ciało nawet w starszym wieku nadal zasługuje na dotyk, na obecność, na chwilę radości. Nie pozwól, by wstyd zabrał ci to, co ludzkie. Zamiast tego daj sobie zgodę na życie, na przyjemność, na spokój. Omówiliśmy dziś cztery kluczowe błędy, które starsi mężczyźni często popełniają w kontekście porannej masturbacji. I choć każdy z nich wydaje się niewielki, picie wody, oglądanie ekranu, sposób siedzenia czy myśli po wszystkim, razem tworzą układ sił, który może z czasem niszczyć zdrowie, radość i poczucie męskości. Ale ta wiedza nie ma na celu wzbudzenia strachu. Przeciwnie, chodzi o świadomość, bo kiedy wiemy, co robimy źle, mamy też szansę to zmienić. A zmiana nie musi być dramatyczna. Czasem wystarczy przesunąć porę dnia, napić się wody, zmienić pozycję albo po prostu powiedzieć sobie coś dobrego, zamiast się potępiać. To małe rzeczy, ale mają wielką moc. Jeśli cokolwiek z tego, co dziś powiedziałem, poruszyło w tobie jakąś strunę, to dobrze. To znaczy, że twoje ciało i umysł są gotowe na rozmowę. I ta rozmowa nie musi być głośna. Może być cicha, wewnętrzna, osobista. Ale niech się zacznie, bo zdrowie seksualne po sześćdziesiątce to nie luksus, to prawo. Zbyt długo milczeliśmy. Zbyt długo pozwalaliśmy, by wstyd wygrywał z troską, a rutyna z uważnością. Dziś możemy to odwrócić. Możemy odzyskać intymność, która nie boli, a buduje. Możemy uczyć się od nowa, nie jako chłopcy, ale jako dojrzali mężczyźni, którzy nie wstydzą się siebie, swoich potrzeb, ani swojego ciała. Zachęcam was, panowie, spróbujcie. Nie wszystko naraz. Jeden krok, jeden oddech, jedna zmiana.
I obserwujcie, co się dzieje. Wasze serce, wasze nerwy, wasza energia, wszystko zacznie reagować. Bo ciało nawet po tylu latach wciąż potrafi się uczyć, naprawiać i cieszyć. Pamiętajcie, żadna zmiana nie przychodzi od razu, zwłaszcza gdy dotyczy nawyków kształtowanych przez dekady. Ale to nie oznacza, że zmiana jest niemożliwa. Wręcz przeciwnie. W moim gabinecie widziałem dziesiątki mężczyzn, którzy w wieku sześćdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu, siedemdziesięciu pięciu lat odnaleźli nową jakość życia intymnego, spokojniejszą, głębszą, bardziej świadomą. I za każdym razem kluczem była decyzja, by zacząć słuchać swojego ciała, a nie powielać schematy. Nie potrzebujesz perfekcji, nie potrzebujesz instrukcji krok po kroku, potrzebujesz tylko intencji, że chcesz zadbać o siebie. Nie z lęku, ale z szacunku, nie z wstydu, ale z troski. I jeśli czujesz, że to jest moment, w którym coś w tobie się poruszyło, to wykorzystaj go, zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, co dziś mogę zmienić, by poczuć się lepiej w swoim ciele. Być może będzie to przesunięcie pory intymności na popołudnie. Może będzie to delikatniejszy dotyk, a może zwykła rezygnacja z ekranu na rzecz obecności. Każdy krok jest ważny, bo każdy krok przybliża cię do zdrowia. Nie tylko fizycznego, ale emocjonalnego, hormonalnego, duchowego. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Twoja uwaga, twoje zaufanie, twoja gotowość do słuchania to pierwszy krok. Teraz kolej na ciebie. Zrób coś dobrego dla siebie. I jeśli chcesz, wróć tu. W tym miejscu jesteś mile widziany. Z pytaniami, z obawami, z historią, której jeszcze nikt nie opowiedział. Bo tu liczy się prawda. I szacunek. Do ciebie, do ciała, do życia.
Doktorze Andrzeju, dziękuję panu za tę wyjątkową rozmowę. Dziś nie tylko mówiliśmy o błędach, ale przede wszystkim o szansach, jak w prosty sposób zadbać o siebie i swoje zdrowie intymne.
Dziękuję, Mario. Mam nadzieję, że dzisiejsze słowa pomogły przynajmniej jednej osobie spojrzeć na siebie z większą życzliwością. Wiek nie odbiera prawa do bliskości. Wręcz przeciwnie, daje przestrzeń, by przeżywać ją mądrzej.
Drodzy widzowie, jeśli macie przemyślenia, pytania lub po prostu chcecie się podzielić swoją historią, piszcie do nas. Twórzmy wspólnie tę przestrzeń, gdzie dojrzałość nie oznacza milczenia, ale zrozumienie. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych tematów. Tu nikt nie zostaje pominięty. Każdy głos jest ważny. Dziękujemy, że byliście z nami. Życzymy Wam siły, spokoju i odwagi, by słuchać własnego ciała. Do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Złote zdrowie z lekarzem.
I pamiętajcie, każdy krok, nawet najmniejszy, jest początkiem zmiany.
Nie musicie być idealni. Wystarczy chcieć zrozumieć siebie lepiej i nie bać się pytać.
I nie zapominajcie, macie prawo do komfortu, do troski i do rozmowy, także o rzeczach trudnych. Tu jesteśmy po to, by te rozmowy ułatwiać i wspierać. Dziękujemy raz jeszcze za obecność. To dzięki Wam ten kanał żyje i ma sens. Do zobaczenia już wkrótce. I niech każdy dzień będzie odrobinę bardziej świadomy, spokojny i czuły.